And nothing ever will. Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't.
Hej, co? Pokonaliśmy grubasa, idziemy lutować, co nie? Z tej strony O T S osiemnaście V dwa i dalej wiesz, e, co będzie. The Last of Us dwa. Znaczy, the, <laughs> o Jezu, przepraszam, The Last of Us. E, a tutaj z tej strony O T S osiemnaście V dwa. No i co? No i chcę przejść razem z tobą tą grę, żebyś ty mógł się po prostu zdecydować na jej zakup. Tak bym to najczęściej nazywał. Myślę, że ja... Najśmieszniejsze, że to był świetlik. To jest masakra.
Powinno wytrzymać.
No spoko, to idziemy dalej. Dalej. Git, już nie potrzebuję maski. Wróćmy się na chwilę do pokoju, zobaczmy, co tutaj się jeszcze kryje. O, ktoś grał na keyboardzie. Pozdrawiam widza, który gra też na keyboardzie, na pewno. Eee, I co? Bo znam go. Przynajmniej z pewnej grupy. E, Armia U S A za, e, zaprzestaje poszukiwań. Spraw, e, sprawozdawca wojskowy. Po ostatnim raporcie W H O, zgodnie z którym sześćdziesiąt procent populacji globu nie żyje lub jest zarażona, M Z M, e, M Z M, Armia Stanów Zjednoczonych wystosowała oświadczenia o zaprzestaniu poszukiwań osób zaginionych, mając na uwadze bezpieczeństwo podchodzących obywateli. Obszary w promieni dziesięciu mil od strefy kwarantanny pozostaną objęte wojskową ochroną, jednakże dalsze próby ewakuacji osób uwięzionych w trudno dostępnych miejscach zostaną zaniechane. Prokurator generalny Arthur Morrow postawił sprawę jasno w liście. Znalazłem to w mieście, kurwa, nikt nie ma, e, nikt nam nie pomoże. Ja pierdolę, nie? To jest straszne, że e, znajdujesz to w mieście, czekałeś tutaj, kurwa, na ratunek i nic. Spoko, zobaczmy. Ktoś tu żyje? Nie, ale za to widzę, że się wyspał i poszedł dalej.
Zobaczmy. No z pewnością nie mogę nic na razie zrobić. Tutaj się to zapadło, więc idziemy dalej. Już byliśmy wszędzie. Idziemy dalej. W porządku, no to mamy. Weszliśmy z...
Joel, wszystko w porządku? Co się tam stało?
Kolejni zarażeni. Nic mi nie jest.
Chodź tu otworzyć bramę.
A, git, już pozbieram ten kabel. No i standardowo. Dawaj, odpalaj.
Tak, spróbujmy bramą.
Ha! Udało się!
Tak, wchodź tędy. Szybko.
Ci pchacze. Myślisz, że to świetliki?
Nie. Nie sądzę.
Czemu zarażeni mieliby być tak blisko laboratorium?
Bill wykorzystywał je w celach obronnych. Może oni robią to samo.
Tak, bardzo możliwe.
No dobrze.
No i jesteśmy na miejscu, tak mi się wydaje.
Pusto.
Tak, myślałem, że kogoś już spotkamy. Chodźmy do środka.
Zobaczmy jeszcze, czy coś zostało. Pewnie.
Bomba się zawsze przyda.
Byłeś tu kiedykolwiek?
Co, uniwersytet?
Tak. Dlaczego nie?
Eee, bo urodziła się Sara.
Hmm. Byłeś żonaty?
Przez chwilę.
Co się stało?
Okej.
Zbyt wiele.
Zbyt wiele.
Przepraszam. Jest przeładowana, dobra. Myślałem, że, że nie akurat. Przejdźmy jeszcze dalej. To jest podobnie jak w DayZ, po prostu jakieś zapasy leżą. Jeszcze nie pozbierane. Cieplutkie. O, tutaj jak się świeci.
Czy znajdziemy jakiegoś żywego świetlika?
Miejmy nadzieję.
Z tego co wiemy, świetliki mają ciężki żywot. Średnio przeżywalność jest bardzo mała. Więc co ja mogę powiedzieć? Prawdopodobnie nie żyje jeden z drugim. Albo zostało ich niewielu. Zobaczmy, gdzie nas to doprowadzi. O, spoko, użyjmy konia. Raczej nie przejdę.
Wskakuj na konia.
Hej, a może tam?
Tak, to chyba jakieś wejście. Zamknięte na amen. Musimy znaleźć inne wejście.
Może przejdziemy górą?
Wskakuj na konia. No dawaj. Jo! Dawaj, wskakuj.
Dobra, mus- muszę się poddać w takim razie i idziemy tutaj.
Dalej. Jedziemy.
Tędy? Nie, raczej nie.
Wskakuj na konia.
Dobrze, że nie ma glitchy te, e, typu, e, że stoimy za koniem i dostajemy w zęby na przykład.
Jo.
<laughs> To było... Mogłoby zaboleć trochę.
Jedzie.
Dobra, podjeżdżamy. No i z górki. Na pazurki. No i otwarte.
Dobra, nie do końca o to mi chodziło, ale okej. Jo.
Spoko, to jeszcze potrzebujemy wejść tylko na kontener.
Dobra, jesteśmy w środku. Chodź, mała, podaj mi rękę. No chodź.
Jesteśmy w środku. Słyszeliście Joela.
Rozejrzyjmy się.
Git, no to idziemy. Rozejrzeć się.
Halo? Gdzie oni są?
Z pewnością to byli. Jeszcze nie zdążyło się e, wyczerpać generatory, więc na pewno jeszcze to, jeszcze ciepli. No spoko, pozbierajmy najpierw. Idź, mała. Przejdź, przejdź mi tutaj. E, Gites majonez. Gites majonez. E, mamy jakieś zapasiki, zapasidła. To wiemy, do czego służy.
Cóż, nie mogę pozbierać.
Hop, hop! Świetliki! Mam tu lekarstwo na zarazę. Jacyś chętni?
Nie róbmy hałasu, póki się nie do...
Nic przydatnego.
Została po nich tylko aparatura medyczna.
Nie rozumiem.
Spakowali się w pośpiechu i uciekli.
Może ktoś został.
Nie oddalaj się.
Git. To znaczy, że ktoś na górze je, jest. Definitywnie. Średni wybór mam, jeżeli chodzi o bronię.
Nie ma ciał. E, to dobrze, prawda?
Jeśli dowiemy się, gdzie sobie poszli. Cholera!
E, to pewnie mlaskacze, tak?
Nie, oni się nie chowają.
O, ja mam nadzieję, że tu nic na mnie złego nie wyskoczy. O, spokojnie, to znaczy, że będzie walka.
Posprawdzajmy każdy pokój. Choćby miał prowadzić donikąd. Wait, to chyba już byłem, tak? No niekoniecznie, dobra. To brzmiało creepy. Tu byłem raczej. To znaczy, że, e, że mamy na razie spokój. Na razie mamy spokój. To jest najważniejsze. Ach. Nie przeszkadza mi to, że jest tutaj tak pusto, tylko bardziej martwi mnie ten odgłos drzwi. To jest tak cholernie creepy. Zobaczmy sobie e, apteczkę na pewno. I co? I chodźmy do tego pokoju jeszcze. O Jezu, ale dobra, żem pominął. Widzieliście? Trzeba zawsze lutować na dwa razy. Aż dziwi mnie, że zostawili wszystko praktycznie w pośpiechu.
Miejsce jak każde inne.
No git, no to zobaczmy, co możemy tutaj zrobić. Tego jeszcze nie ulepszałem. A teraz się przyda. Jest git.
W porządku, mamy maksymalny level, jeżeli chodzi o szybkostrzelność na rewolwerze. Specjalnie jego zmodyfikowałem w taki sposób, bo no cóż, mamy najwięcej naboi do tego drania. Backspace, wstecz. Zobaczmy teraz tutaj. Mamy snajperkę. Mm, szybko przeładowania. Lunet. Lunety nie mogę. Kit. To znaczy, że praktycznie kończą nam się zapasy. Jest piętnaście, dobra.
To nam pomoże.
Mm. W porządku. Chodźmy teraz do niej. Jeszcze parę sekund akcji i tak naprawdę e, idziemy dalej. Ale dziwi mnie to, że naprawdę posta- e, cały oddział świetlików postanowił uciec i już nigdy nie wrócić. O, jak miło. Ale naprawdę mieli tutaj dużo, dużo sprzętu medycznego, nie? Przewieźli go chyba ciężarówkami, bo to aż niemożliwe, że on tu tak by sobie stał. Ellie gdzieś nam zginęła. To zaczyna mnie niepokoić.
O, przyszwędała się, dobra. W porządku, no to szukajmy dalej. Albo wiecie co, nie ma co dalej ciągnąć. Ja tutaj pociągnę to z wami później. To co, na razie. Ja życzę wam wszystkiego dobrego. Do następnego odcinka. Bias. Mówił O T S osiemnaście V dwa.